Pytanie, jak będzie wyglądał złoty na koniec tygodnia, waszym zdaniem, panie Ryszardzie?
Wydaje mi się, że bardzo dużo będzie zależało od tego, co powiedzą przedstawiciele Banku Rezerwy Federalnej oraz ECB na swoich konferencjach wynikowych. Tak jak mówiliśmy w pierwszej części programu, wydaje się, że sama decyzja odnośnie podwyżek stóp procentowych w przypadku obydwu banków jest już przesądzona. No ale to właśnie komunikacja na temat tego, czy i w jakim tempie będą podnoszone dalej stopy procentowe, będzie wpływały na złotówkę. I o ile wydaje mi się, tak jak zresztą mówiłem, że w przypadku ECB jest szansa na to, że zobaczymy tutaj lekkie zaskoczenie gołębie tak zwane, czyli że ECB będzie chciał szybciej zakończyć cykl podnoszenia stóp procentowych lub być może nawet zacząć obniżki w najbliższym czasie, jeżeli dane makroekonomiczne będą zaskakiwały. O tyle w przypadku Fedu, jeżeli chodzi o komunikację, dałbym zakład na to, że może lekko zaskoczyć i być bardziej jastrzębi. To nie wynika z tego, że Fed nie radzi sobie z inflacją relatywnie lepiej niż na przykład ECB albo inne banki centralne.
Mhm.
To bardziej wynika z tego, że po prostu sposób podejścia do tego ryzyka przestrzelenia inflacji przez banki centralne jest inny niż mają inwestorzy. Bankier centralny musi się stuprocentowo upewnić, że ta inflacja będzie na niskim poziomie.
Jasne. To